Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. Tym razem chciałabym omówić horoskop dla Panny na miesiąc kwiecień roku 2019. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, poruszając każdą sferę życia. Każdą mam na myśli sprawy miłosne, finansowo-zawodowe, jak i te zdrowotne. Zatem, jeżeli lubisz konkrety, to najprawdopodobniej ten horoskop przypadnie Ci do gustu. Pamiętaj też o tym, że horoskop jest wibracją ogólną i nie z każdym w danym momencie będzie rezonował. Jeśli rezonuje z Tobą, cieszę się bardzo. Również chciałabym, abyś rozejrzała się tutaj na kanale, bo nie tylko horoskopy tutaj dla Was upubliczniam, również taką serię jak Pika Kart, która krótko mówiąc jest serią, która daje Wam możliwość aktywnego udziału we wróżbie, bo to służy wybierz kartę i sprawdź. I filmiki, które zostały przeze mnie już zrealizowane, to sprawdź, kiedy pojawi się na Twojej drodze osoba Ci przeznaczona, kim będzie ta osoba przeznaczona, również to, czy on, ona Cię kocha i czy macie szansę na powrót. I tutaj powinny się one pojawić, playlista, i możecie wybrać się, w której ewentualnie możecie chcieć wziąć udział. Również, moi drodzy, nauka tarota, numerologia, ale także dwie serie, na które chciałabym Wam również zwrócić uwagę, to Wasze pytania, moje odpowiedzi i live'y, dzięki którym uzyskujecie odpowiedź na Wasze pytania, które kierujecie do mnie drogą SMS. Tutaj też w proponowanych powinny być przykładowe filmiki, ale również na dole w opisie jest więcej informacji, zatem zachęcam do zaglądania w opisy tutaj pod filmem. By nie przedłużać, by gdzieś tam nie przeciągać, już śpieszę się przedstawić tym, którzy mnie jeszcze nie znają. Jestem tarocistka Agiatis, na imię mam Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. I zaczynamy, moi drodzy. I o, coś tutaj się poprzestawiało. Właśnie, wideo włączone i panna. Panna, Panna i kwiecień, Panna i kwiecień 2019. Pokażcie karty, jak to się będzie rysowało. Pokażcie karty.
Pierwsza karta definiuje rozkład, czyli pokazuje, z jaką energią wchodzicie na kwiecień. A tutaj. Talia to jest tarot snów, nie czytam kart odwróconych, zatem to jest taka wiadomość dla tych, którzy gdzieś tam to czynią bądź to widują. Ja tego nie robię, zatem tak to wygląda. I kolejny tydzień dla panny, tutaj się zarysował. I ostatni tydzień dla panny i tak. No dobrze. Teraz tak, czwórka buław. Czwórka buław może mówić o nowych historiach zawodowych, ale i może mówić o ważności, uważności w aspekcie czterech własnych ścian, tego co macie wokół siebie, na swoim kawałku podłogi. Ale też karty pokazują, że gdzieś tam jest ta energia ważna, ale również będzie trzeba wykazywać się w tym miesiącu szczególną dojrzałością słowną, nie dawać się prowokować, czy też sprowokować do kłótni, bo może ktoś próbować właśnie takie działania wobec Was stosować. A zatem tak, kłótnia w domu przy domu może być, ale też gdzieś tam coś tam być może pielęgnujecie, być może budujecie coś od nowa. I przy tym gdzieś tam może się pojawić jakiś konflikt, nie dajcie się po prostu wyprowadzić z równowagi. Lepiej coś przemilczeć i podejść do tematu raz jeszcze, niż później żałować z wypowiedzianego słowa, bo ona najmocniej boli i długo pozostaje w głowie, o ile nie na zawsze. W kwestiach tutaj relacji partnerskich, karty tutaj pokazują, że niektóre panny będą miały możliwość gdzieś tam romansów. Romansów, które będą, nazwijmy to, dwojakie. Jedne będą na odległość, że gdzieś tam na odległość może ktoś powiedzieć, no trudno o romans, ale są takie relacje, które są na odległość, bo poznali się online, ta osoba jest nawet za granicami państwa, w którym aktualnie wy jesteście. I czujecie się w rozmowach ze sobą komfortowo i gdzieś tam ta energia Was pochłania i czujecie się tak, jakby ta osoba była przy Was, czy też gdzieś tam byście toczyli jakąś relację, być może romansową. Również karty pokazują tutaj, że i panie, i panowie macie szansę pod koniec kwietnia na spotkanie kogoś, kogo być może już przegapiliście bądź gdzieś widzieliście, bo coś takiego się rysuje. Ponowny kontakt z osobą, która się wydawało, że to się nie uda. Może gdzieś widzieliście go na jakimś konwencie, czy widzieliście gdzieś go na jakimś kongresie, czy też coś, co rzutuje na sprawy ważne przy załatwianiu czegoś, tak? Albo w jakichś ważnych miejscach. Coś takiego się tutaj rysuje i jest ten kontakt zainicjowany. Jak i panie, tak i panowie. Tutaj się rysuje ten układ kart. I to też będzie takie połączenie emocjonalności z konkretem. Będziecie się uzupełniali. Zatem no, może być dosyć ciekawe. Pod koniec kwietnia takie coś się tu rysuje. Tutaj są jakieś kwestie podejmowania wyborów, romansów, ale ten romans będzie, ale też gdzieś tam on w pewnym momencie zostanie przez Was ucięty, bo najprawdopodobniej uznacie, że gdzieś tam nie będzie szło tego posunąć do przodu i nie tędy droga. Drogie panie, uważajcie na maga, bo on mi się tutaj kręci i może spowodować zubożenie w połowie tutaj kwietnia dla Was. Zatem warto być ostrożnym w kontaktach z osobami w połowie kwietnia, które dużo mówią, a mało działają, bądź pokazują coś pięknego, wręcz wydawałoby się nierealistycznego. Ten mężczyzna wie, jak gadać, wie, jak mówić, bo tak jak się mówi, kobiety kochają uszami, mężczyźni oczami. Bardzo często tak jest i ten wie o tym, ma tego świadomość. I będzie chciał to wykorzystać. Zatem ucinać warto by było drogę temu jegomościowi. Co do kwestii osób w związkach, karty pokazują tutaj, że będziecie dokonywać wyborów, włącznie z tym, żeby się gdzieś ewentualnie przeprowadzać, wyprowadzać, czy też zmieniać historie zawodowe wspólne najprawdopodobniej, zwłaszcza te pary, które pracują razem. Ale te decyzje tak naprawdę będą kręciły się, będzie się dużo działo, ale finalnie mam pokazane, że przystopujecie i z tego nie skorzystacie. Co do kwestii zawodowo-finansowych. Do połowy kwietnia może być różnie. Uważajcie na zguby, straty, na jakieś niedociągnięcia, potknięcia, bo coś takiego się może zarysować. Wychodzicie z tego na prostą, bo mag w historiach zawodowych natomiast jest bardzo dobrą kartą, bo on daje radę ze wszystkim, ma w głowie, w rękach, w możliwościach do tego, aby poradzić sobie z każdym wiatrem, tornadem w historiach zawodowych. Również karty pokazują, że te osoby, które planują wyjazd zagraniczny za pracą, to to się nie zadzieje, bo są okoliczności, których gdzieś tam nie będziecie mogli przeskoczyć i jest to zatrzymanie. Osoby, które gdzieś tam starają się o awanse, poprawienie jakości zawodowej, dostaniecie coś do wyboru pomiędzy dwiema opcjami i będzie od Was zależała decyzja, w którą stronę chcecie tak naprawdę zmierzać. Osoby, które gdzieś tam szukają też pracy, karty pokazują, żebyście rozejrzeli się za historiami, które już gdzieś tam przy Was były. Może być to powrót do jakiejś tam pracy, ale również może być to powrót do aplikowanego już miejsca, że coś się takiego również może zadziać, bo jest komunikacja z miejsca, które już wydawało mi się stracone, że mnie tam nie chcą, a być może myślę, że już mi coś tam przypadło, zatem taka jest tu informacja. W kwestiach zdrowotnych zwróćcie uwagę bardzo proszę na układ moczowy i nerki, bo się bardzo mocno to zaznaczyło, plus kwestii tutaj kości, mięśnie, stawy, bo tu się pokazuje jakieś zubożenia bądź ewentualnie kontuzja. Oby to się też nie ziściło, bo macie tą informację, także uważajmy, gdzie stąpamy, nogi, nie skaczemy być może i tak dalej, i tak dalej. Zatem, bo tu jest to zubożenie, tutaj są te kwestie układu moczowego plus nerki, zatem na to warto zwrócić uwagę w kwietniu, moje drogie panny. Układ ogólny, karta kapłana. Uczcie, obserwujcie się, inspirujcie się mądrzejszymi, bardziej doświadczonymi i warto z tychże historii korzystać. Za chwilkę wracam. Jestem ponownie i włączam tutaj też podgląd karta kapłana, która wnosi informację, aby uczyć się od mądrzejszych, czerpać doświadczenia również od bardziej tutaj zorientowanych w doświadczenia. To są osoby, które dużo czasu, energii i życia poświęciły na pewne rzeczy. Tak, czerpmy, inspirujmy się od osób, które już coś przeżyły, doświadczyły, zrobiły, żeby również tą energią się wynosić. Ale też karta kapłana mówi o tym, żeby zastanowić się nad tym, czego ja tak naprawdę pragnę, no, żeby również spojrzeć na siebie od wewnątrz, dosłownie. No to zobaczymy, co tutaj w przesłanie anielskie jak się rysuje. Przesłanie anielskie jak się rysuje dla panny na kwiecień. Przesłanie anielskie dla panny na kwiecień. Pokażcie karty. Przesłanie anielskie dla panny na kwiecień. I teraz tak, kreatywność. Anioły radzą, byś odkrył, odkryła swój twórczy potencjał. Kreatywność to energia przygody i zmiany. Może stanowić zapowiedź nowej idei, inspiracji do napisania książki, zrealizowania artystycznej wizji czy nowego projektu. Daj się ponieść wyobraźni. Jeśli nie wiesz, jak ukierunkować tę siłę, możesz czuć się zaniepokojony lub zniechęcony, zaniepokojona lub zniechęcona. Poproś zatem swojego anioła, by pomógł Ci skierować Twoją twórczą energię na rzeczy naprawdę tego warte. Anielska mądrość przypomina Ci, że jesteś współtwórcą w boskim dziele tworzenia. Korzystaj ze swoich mocy z rozwagą i radością. I afirmacja: cieszę się moimi siłami twórczymi, wykorzystuję je dla najwyższego dobra. I z tym pozytywnym akcentem Was, moi drodzy, pozostawię. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podoba. Pamiętajcie też o tym, że horoskop jest takim życiowym GPS-em na dany okres czasu, czyli macie wskazówki, macie możliwości, czy z nich korzystacie, decyzję rzecz jasna pozostawiam Wam. To jest taka nasza nawigacja i załóżmy, kierujemy drogę do domu, tak, z miejsca A do domu, i tutaj znając drogę na pamięć jedziemy na pewniaka, ale z jakiegoś powodu nawigacja nam podpowiada, żebyśmy pojechali drogą, wydaje się być okrężną.
I właśnie, bo ona już dostała informację, że gdzieś coś jest, jakiś wypadek, nie daj Boże, czy też korek z jakiegoś tam powodu, a być może jakieś prace budowlane, tak, na drogach. No i Wy decydujecie się, czy stoicie w tym korku, czy czekacie, znając tą drogę, czy też decydujecie się na wskazówkę, którą właśnie Wam została podana. I to jest finalnie Wasza decyzja, w którą stronę chcecie zmierzać. Tak samo jest z kartami. Szukajcie wskazówek, podpowiedzi, nie gotowych rozwiązań. Gotowe rozwiązania nie dają możliwości decyzji, tylko idziemy tak, jak mi kazano, a tego nie możemy sobie robić. Sobie, bo później uzależniamy się od wróżb. A według mojej osobistej oceny warto szukać wskazówek, co by było dla mnie korzystne w danym momencie, na co mam zwrócić uwagę i mając obraz obu historii, mogę decydować, w którą chcę wkraczać, na którą ja dziś jestem gotowa, gotowy. Moi drodzy, jeszcze na sam koniec chciałabym Was zaprosić na tutaj nasze live'y, które są w piątki o 17:00. Tam macie możliwość, co prawda, uzyskiwania na żywo odpowiedzi na Wasze pytania drogą SMS, którą kierujecie, ale również jest świetna atmosfera, fajni ludzie, fajne koleżeństwa, przyjaźnie, związki się tutaj rysują, zatem Wy również możecie porozmawiać z kimś, kto czuje, widzi podobnie, być może znajdziecie też jakąś bratnią duszę a tutaj do towarzystwa, na przykład, bądź jeśli jesteście w potrzebie, wysyłać SMS-ka na odpowiedź tu od razu na żywo w piątek o 17:00. Staram się realizować takie live'y. Gdy nie ma live'a z jakiegoś tam powodu, czy sprawy techniczne, bardzo rzadko ich nie ma, ale zdarzało mi się, bo na przykład byłam chora, czy też wyszła jakaś okoliczność i ja to Was staram się dzień wcześniej informować, że nie będzie i że odwołuję na przykład, tak? Zatem tyle myślę ode mnie. Życzę Wam samych cudownych zdarzeń, uśmiechu na co dzień. Ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. Całuję, pa, pa.